Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuk. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hopsasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Siemaneczko, dzisiaj taki krótki filmik. Wyczyścimy felgi, zobaczymy, jak specjalistyczny produkt zadziała. Kupiłem takie coś ze względu, że bardzo mi się podobało pudełeczko. <laughs> Więc może dobrze działa. A więc przetestujemy sobie na felgach w E sześćdziesiąt. To ma efekt krwawienia felg. <laughs> Zobaczymy. Najbardziej mnie interesuje, czy ten środek da radę wyrzeźbić tam głębiej. Zaraz wam pokażę, o co chodzi.
Patrzcie, najbardziej mnie interesuje, czy tam <laughs> głębiej ten środek też wyczyści. Wątpię w to, ale może? Może wszystko tu ładnie wyczyści i te i klocuszki.
<laughs> Zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że to kostki nie upierdoli.
No, nie chce mi się myć. To tym psiknij, może to elegancko wyczyści.
Ej, a może to by puściło tym środkiem? <laughs> Ten odkurz. Jeszcze go nie zmyłem, także też przyjdzie na to czas. Co to kurwa jest? Jeszcze <laughs> pudełeczko mu się spodobało, to kupił, no. <laughs> Bo bardzo profesjonalnie wygląda. Jeszcze nie otwierałem, także nie wiem, czy to kostki nie zapierdoli mi. Zobaczmy. No ta. I duża szczotka. <laughs> Ta, będę szczotką, człowieku. <laughs> To ma iść tak, a nie szczotką jeszcze będę. Dobra, zobaczymy zaraz, jak to funkcjonuje. Instrukcji nie czytamy. <laughs> Bo i po co? Majster lepiej wie. Ej, to pianą się robi, czy tym? Nie wiem, zobacz. Ej, czerwone się robi. Napisali, że to musi być nie na słońcu od trzech do pięciu minut. Dobra. Dawaj. Obsikaj całe. Nie no, chyba zejdzie z tej kostki, ale taką pianą? Weź tak, psiknij. Co to kurwa jest? Tak psikaj. Ej. Dobra.
A to palcami można dotykać, czy nie? <laughs> Kurwa, żrące jest. Ej, jak ładnie to... Moja babaryczka krwawi. Hops, hops. Ej, ale żre mi i tarczę, kurwa. Kurwa, coś ty zrobił. A weź tam to jeszcze popsikaj. Dobra, całe spsikaj, zobaczymy. Człowieku, jeden ten na, na jedną felgę. <laughs> O kurwa. Co to się dzieje? Się śmiej, chuju, to ci z kostki nie zejdzie jeszcze. Dawaj szlauf, majster. <laughs> Nie pitol. Ej, zejdzie to? Proszę. Chyba zejdzie. No, żeby nie było, kurwa, kaszany. Dobra, to ja idę drugie psiknę. Niby nie powinno się robić na słońcu, ale... Kto mi, kurwa, zakaże? Kurbo, oszalał. <laughs> Nawdychasz się znowu chemikali. Oj, majster, majster. Dawaj tam, wypsikaj, zobaczymy, czy tam to puści. Nie tam, no byś musiał zdjąć, kurwa, całą tą. Tak to sobie musisz psikać. Ej, te są czyste, patrzcie, nic się nie dzieje z nimi. Tutaj to aż brązowe się zrobiło. <laughs> Ja powiem wam, że może i dobre takie środki. Zaraz zobaczymy, jak wodą zmyję, co się będzie działo. Tej śrubki ładnie wy, wypłukaj. Tarczę żeś wypsikała, to może kwas, kurwa, jaki. Dawaj oponkę tyś. Ale czadersko. No, widziałeś? To jeszcze ta została. I po robocie. Zaraz płukamy. O, moje, <laughs> moje klejenie, kurwa. No bardzo dobra robota. Czekajcie, zaciski hamulcowe mi umyją się. Kurwa, to na raz jest tylko? Może powinien najpierw umyć? Nie, tam co ty.
Ta nie krwawi, ta jest czysta. <laughs> O, to jakaś zajebana już. No luksus, panie, zobacz pan. Tutaj to trzeba zmywać chyba już. Żeby z kostki zeszło, kurwa. Dobra, zmywam. Ja cię pierdolę, coś ty narobił. W tarczy ci wyżarło chyba. No to powiem wam, teoretycznie się umyła, ale teraz trzeba szczotką. Teraz zobaczymy to. O, nawet od środka umyło. A co ty, jak koła nie zdejmiesz, to co możesz myć. Za dużo tego <laughs> chyba użyłem. A dobrze jest, człowiek. Zobacz. Elegancko. Teraz trzeba małą szczoteczką, którą dodali tutaj do, do tego. Pokaż to. A tak bawić to jak człowiek by jeździł na jakieś, kurwa, wystawy samochodów, a nie tam. Kto będzie tak robił? No ten. Ech. Ale środek fajnie wyczyścił. Podoba mi się to. A nie wiem, ile kosztowało, dwadzieścia dwa złote chyba. Oczywiście majster za dużo tego użył. Napsikałem, jakbym koła od czołgu mył. Zaraz obadamy sytuację. Nie no, coś tam czyści, tak? Ale i tak potem trzeba szczotką zapieprzać. Pewnie nie aż tak, bo coś wyczyściło. Zaraz lukniemy na, na całą sytuację. Tylne trochę były mniej y, zapieprzone, ale zostaje, widzicie, taki nalot. Niby on już letko schodzi, nie? No ale trzeba by było, kurwa, szczotką jeszcze zapieprzać te felgi. Ja to myślałem, że sobie popsikam i cześć, ręce w kieszeni. No tak. <laughs> Ale zobaczcie, od środka tak samo ładnie czyści. Ej, zobaczcie. A kurwa, za wysoko. Patrzcie, od środka też ładnie tam przeżarło. No ale też by trzeba było szczotką to troszkę ruszyć. A to stare takie zapieczenie to nie, tak nie schodziło ładnie, a teraz ładnie schodzi. No ale chciał, nie chciał, trzeba było szczotką jeszcze pucować. Także tak wygląda tył.
Zobaczmy drugą stronę. Tutaj to już kurwa wyschło <laughs> słonecznie. Ale też ładnie schodzi paluszkiem już. Paluszkiem schodzi. Tam też widać ruszyło ostro. Tarczy nie wyżarło. <laughs> Dobrze jest. Wydaje mi się, że ten środek jest do, do bardzo zapieprzonych felg. Brzydko mówiąc. O, tu jakie kurwa. O, właśnie do takich. <laughs> Jak ktoś ma już takie zajebane, to pewnie ten środek wtedy ładnie działa na to. Nie, no, już nie zdejmiesz koła, to chuj tam. Wytrzyj rękę. <laughs>
A idź pan kurwa chuj.
No tak. Ej, a może by tutaj ładnie odkaziło ci ten kurwa korozję, co tu masz. <laughs> Gdzie go, gdzie to jest? Może zaszpachluje się. <laughs> Kurwa. No, widziałeś? No. Działasz? Czy nie działasz? A, bierze rdzę, patrzcie. <laughs> Zaraz będzie kurwa wyszpachlowane. <laughs> Elegancko. Co ty kurwa? O nie, to kora myślałem. <laughs> Tyle kurwa korozji podpadało mi z kół. Ej, wżera się, patrzcie w ten. Za mało psikłeś chyba. Hop. Hops. Paluszkiem będzie to kurwa tutaj.
Kurbo, oszalał.
Nie, tam nie wyczyścić. Ale trochę wyczyściło z tej rdzy. Pewnie jakby dłużej podtrzymał, to by i wyczyściło. No tak. Bardzo dobry środek, jeśli ktoś ma naprawdę mocno zapieprzone felgi, to pewnie bardzo ładnie działa. A tak by trzeba było zdejmować, że tam od środka ładnie to łykło. Weź no tutaj <laughs> jednego aluska popsikaj. To i tego dawaj tutaj. <laughs> Z jednej strony będą czyste. Dobra, zaraz tu przyjdziemy. Ale nie, no powiem wam, błyszczą, no. Błyszczą bez, bez tego, bez mycia. <laughs> Znaczy bez <laughs> szczotkowania. Elegancko błyszczą.
Dobra, byłoby na tyle. Jak widać, efekt jakiś jest. Płyn yy, do czyszczenia felg w jakiś sposób działa. Myślę, że warto przetestować sobie takie płyny. Tam różne firmy produkują to, więc czemu nie? Można sprawdzić, zobaczyć. Naprawdę fajnie schodzi to, no ale trzeba było troszkę też poszorować. Majstrowi się nie chce, więc nie szoruje. Także dobrze jest. Git malina, do następnego strzałeczka. Cześć! No tak.
Zapomniałem o, o fiaciku. Nie zastygło? Nie. Dobra, jest czysta, jest czysta. Karcherem by ładnie poszło. Dobrze jest. Luks.
Jeśli dotrwałeś do końca tego odcinka, pisz w komentarzu alusy. Majster spośród tych osób wylosuje osobę, która otrzyma taką koszuleczkę. Proszę bardzo. Cyk fuch. No tak. Git malina.